Barlinecko-Gorzowski Park Krajobrazowy to kraina bogatych w dary natury lasów, czystych, cenionych przez miłośników sportów wodnych i wędkarzy jezior oraz licznych tras pieszych i rowerowych. Nic dziwnego więc, że corocznie odwiedzają je rzesze turystów. Głównym ośrodkiem turystycznym jest Barlinek, który oprócz bogatej infrastruktury noclegowo-restauracyjnej zapewnia również bazę dla uprawiania sportów wodnych i różnych form rekreacji nad Barlineckim Jeziorem. Wypoczywając tutaj, warto również poznać miejscową historię i kulturę oraz legendy, których tu nie brakuje. Na początek wybierzmy się na wycieczkę oddaną do użytku w dwa tysiące osiemnastym roku ścieżką biegnącą malowniczym brzegiem Jeziora Barlineckiego.
Na spotkanie z barlineckimi legendami zapraszamy Państwa serdecznie tutaj, na szlak przygody nad Jeziorem Barlineckim, gdzie już na samym początku wita nas królowa Puszczy Barlineckiej ze swoimi skrzatami. E, idąc dalej szlakiem, nie tylko doświadczymy legendarnego charakteru, baśniowego charakteru puszczy, ale także spotka nas niesamowita przygoda. To tutaj możemy spotkać postacie z legend pani Romany Kaszczyc i e, zapoznać się z barlinecką przyrodą. Całość szlaku ma około jedenastu kilometrów i jest całkowicie dostępna dla turystów pieszych i rowerowych.
Ścieżek dydaktycznych w okolicach Barlinka jest więcej. Bardzo ciekawa jest sześciokilometrowa błękitna trasa legend, na której poznajemy ciekawe miejsca nie tylko przyrodnicze, ale i historyczne.
No jest to jedna z tras, jeden z elementów wyróżniających nasze miasto tutaj w okolicy, ale nie tylko. Wytyczona na podstawie legend autorstwa nieżyjącej już autorki mieszkającej w Barlinku pani Romany Kaszczyc. Postanowiliśmy połączyć wydarzenia historyczne, bajkowe naszą przyrodą i stąd pomysł wytyczenia takiej błękitnej trasy legend. Na trasie są tablice z informacjami dotyczącymi poszczególnych legend związanych z danymi jeziorami i idąc tą trasą czytać te legendy i odtwarzać sobie albo wyobrażać sobie, albo przenosić się w czasie i w przestrzeni w zupełnie inne światy, mając na uwadze konkretne miejsca, w których te wydarzenia bajkowe się działy.
Szczególne powody do zadowolenia mają w Barlinecko-Gorzowskim Parku Krajobrazowym miłośnicy energetycznych marszów z kijkami.
Barlinek to europejska stolica Nordic Walking. Zapraszamy na najpiękniejsze trasy w całej Polsce. Czekają tutaj na Was pięćdziesiąt cztery kilometry tras Nordic Walking. Sześć z tych tras wiedzie po Barlinecko-Gorzowskim Parku Krajobrazowym, natomiast jedna na przepięknych, urokliwych terenach łąkowo-leśnych w Łubiance. Tutaj zaraz za mną znajdują się największe kijki Nordic Walking.
Właśnie, właśnie tam. jedenaście i pół metra, natomiast najmniejsze kije Nordic Walking na świecie, wykonane ze złota, znajdują się w naszym barlineckim muzeum, do którego również serdecznie zapraszamy.
W Barlinecko-Gorzowskim Parku Krajobrazowym znajdziemy liczne zabytki, miejsca pamięci i muzea. Jednym z nich jest była fabryka papieru czerpanego w Barlinku, obecnie siedziba Ośrodka Naukowo-Dydaktycznego Stowarzyszenia na Rzecz Ochrony Dziedzictwa Młyn Papiernia.
Stowarzyszenie na Rzecz Ochrony Dziedzictwa Młyn Papiernia powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku z myślą o kontynuacji działania podjętego wcześniej przez grupę młynarzy, bo tak się zawsze nazywaliśmy, związanych z tym obiektem, który jest za moimi plecami, czyli z młynem papiernią w Barlinku. Energia, która dawniej napędzała maszyny młynarskie, a wcześniej maszyny papiernicze, obecnie wykorzystywana jest w nowy sposób. Odbywają się tutaj warsztaty ciesielskie, warsztaty teatralne, tak jak w tej chwili, plenery. Prowadzimy bardzo wiele prac badawczych i programów edukacyjnych. I zapraszamy również turystów do zwiedzania młyna. Młyn jest udostępniany tylko z przewodnikiem. Na taką wizytę należy się umówić, nie mamy stałych godzin otwarcia, ale jeśli tylko możemy, z miłą chęcią oprowadzamy i opowiadamy o różnych młyńskich zakamarkach.
Działalność młynarzy nie ogranicza się do młynu Papiernia. Ich niezwykłym osiągnięciem było odratowanie i konserwacja historycznego dworu ryglowego w Niepołcku.
Naszą przygodę z tym miejscem zaczęliśmy dawno, dawno temu, kiedy jeszcze w latach siedemdziesiątych przyszli członkowie Stowarzyszenia na Rzecz Ochrony Dziedzictwa Młyn Papiernia, brali udział w letnich warsztatach, które tutaj się odbywały, pod kierunkiem ich wielkiego mistrza, hrabiego Stefana Kwileckiego. Przez kolejne lata patrzyliśmy z wielkim żalem, jak obiekt chyli się ku ruinie, aż w końcu w roku dwa tysiące dziewiątym podjęliśmy desperacki krok i zrujnowany dwór kupiliśmy jako stowarzyszenie i udało nam się pozyskać środki na remont jego konstrukcji. Prace ruszyły w dwa tysiące dwunastym roku i w przeciągu paru kolejnych lat udało nam się przywrócić obiekt do tego stanu, który teraz można zobaczyć.
Kulturę Barlinka i jego okolic współtworzyli miejscowi Żydzi. Pozostał po nich cmentarz żydowski, kirkut położony na wzgórzu zwanym Żydowską Górą, którego historia sięga osiemnastego wieku. Pozostałości cmentarza zostały w dwa tysiące jedenastym roku uporządkowane wspólnym wysiłkiem władz miejskich i Fundacji Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego. Ma on obecnie formę parku z oznaczonymi granicami, ścieżkami spacerowymi i tablicą pamiątkową.
Historię i kulturę Barlinecko-Gorzowskiego Parku Krajobrazowego możemy również poznać, odwiedzając klimatyczne Muzeum Regionalne w Barlinku. Odtworzono tu między innymi miejsca niegdyś bardzo popularne, a dziś już nieistniejące, oraz zaprezentowano styl życia, jaki niegdyś panował na tych terenach. Możemy tu też zobaczyć makiety historycznych budynków z okolic Barlinka. Wypoczywając nad jeziorami i wędrując po Puszczy Barlineckiej, znajdźmy trochę czasu, by poznać tutejszą historię i kulturę oraz złożyć hołd jej twórcom. Projekt jest współfinansowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie.